Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kubox i dzisiaj nagrywamy losowy Kilof Challenge, widzowie, czyli dosyć znany challenge od innych youtuberów, więc teraz przyszła kolej na mnie, ja po prostu to nagram. Losowy Kilof Challenge, już wam wszystko pokazuję. Kilofów mam 100, 100, więc możecie tak szybko sobie zobaczyć, jakie ja mam kilofy, jakie tutaj w ogóle będą te kilofy występowały. Oczywiście od razu mam jako losowy kilof. Będzie ciekawie, polega to na przykład na tym, że na przykład załóżmy, nie wiem, taki kilof i to jest na przykład rzadkość epicka i możemy tylko epickie bronie. A na przykład załóżmy, tutaj jest rzadkość rzadka, to możemy tylko rzadkie bronie. Albo na przykład zielona, no to zielona, a na przykład szare, no to szare. A na przykład załóżmy, nie wiem, seria DC, to pomyślimy jeszcze na przykład nad tymi seriami tutaj Gwiezdne Wojny i tym Siorb, więc nad tym jeszcze pomyślimy. Więc co? Zapraszam Was już do oglądania. Okej, widzowie, mamy drivera, kilof rzadki, znaczy kilof zielony, to po prostu możemy tylko zielone bronie używać. Polećmy sobie właśnie na Jonesowisko. No, na Jonesowisko sobie polecimy, bo tam zawsze spoko miejscówka, bronie itp. Więc tam sobie właśnie polecimy. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, to strzelcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco. No, ja oczywiście Was nie zmuszam, ale jak chcecie, możecie dać. Z góry dziękuję. No i lecimy sobie już na Jonesowisko. Okej, więc my sobie właśnie tutaj wylądowaliśmy. Na pierwszy ogień mamy pistola. Możemy oczywiście pistola. Lodziki. Rybkę. Oczywiście też możemy rybkę, bo to jest w formie leczenia. Więc to wszystko możemy. O, leży. Nice. Zabiłem go z pistola. Spróbujmy jeszcze znaleźć jakąś broń, bo AUG to nie jest najlepsza broń. Chciałbym jakąś pompę. No, niestety pompy na razie nie mamy. Szkoda. Dobra. Ej, czekaj, coś tam było. Okej, PM, doładowany pistolet. Możemy przygarnąć. A ja Strikera bym sobie zabrał, no ale Strikera nie możemy zabrać.
Ale na szczęście tutaj jest pompa dwustrzałowa, tak. Więc możemy. Właśnie Johnsowisko jest taką fajną miejscówką, dużo lutu jest. O, striker, fajnie. Wypijmy sobie potki, bo leczenie możemy dowolne. Co tam jest? A, pistolet. O, wilk, siema. Czekaj, no wilk. Nie uciekaj, okej. Typo. To bocik jest. Fajnie, fajnie się zapowiada odcinek. Nie chciałbym od razu umrzeć. Aha, to jest mój wilczek, okej. Można sobie zjeść lody. Na szybkość. O, PM. I patrzcie w ogóle, jaki my lucik mamy. Mamy bardzo fajny lód. Jestem, powiem wam, zadowolony. No i oczywiście wszystko nam znika, bo to jest oczywiście Fortnite i to nie może nikt działać normalnie. Patrzcie, ja wyrzuciłem... A dobra. Oj, ogółem tutaj są crashpady, nie? No ja mam ogółem bardzo fajny odcinek do nagrania z crashpadami, tylko musicie mi w komentarzu napisać, czy one są tylko na czas tego letniego wydarzenia, czy one już ogółem weszły do Forta. Napiszcie mi, bo ja mam bardzo fajny odcinek do zrobienia i nie wiem, czy się wyrobię. Więc jeżeli chcecie go zobaczyć, to dodajcie subskrypcję, żeby być na bieżąco, łapeczkę w górę na zasięgu. No i właśnie taki odcinek na was nagram. No dobra, więc my sobie tam jeszcze tutaj lutujemy. Skrzyneczka. Nie ma. Druga skrzyneczka. Nic ciekawego. Wsiadamy na wilczka. Chodź tu, wilczek. No i chyba lecimy do strefy, bo już w Johnsowisku nie ma nic do roboty. Jagódki. Przygarnę sobie. No i lecimy. Byczku, byczku. Wilczek, zostaw mojego wilczka. Masz mięsko, wilczku. Jedz to. Widzowie, zobaczcie tak by the way na mój ekwipunek. Jest cały zielony. Nawet nie, że leczenie na przykład mam inne, bo leczenie można dowolne, ale akurat tak się złożyło, że mam wszystkie zielone, więc <laughs> bardzo fajnie. Ale właśnie tutaj sobie chyba będziemy lutować ten domek, bo słyszę jakieś skrzyneczki fajne. A ja bym poszedł, widzowie, tak na walkę, bo wiecie, troszeczkę mało fragów mamy. Malutko, malutko.
Aha, Jezu, jeju, zapomniałem, że ja tego nie mogę brać, XD. Na szczęście nie uderzyłem nikogo. Dobra, nieważne, już ciul z tą skrzynką. Mi się wydaje, że już mamy lód na całą giereczkę. O, typo! Właśnie miałem cięcie zrobić i widzicie z wami, jak pójdzie typo, a to jednak jest typo. Okej. No i leży. Do lobby. Jakie on miał fajne bronie, no ale ja niestety nie mogę nic zabrać. Jeju, wilki, przestańcie się bić. Dziękuję. Dobra, chodź wilk, idziemy stąd. Nice. Gdzie jest w ogóle kolejna? Oho, ho, daleko. No to widzimy się, jak będziemy w tej strefie. Minimalna przerwa na ognisko. I znów wsiadamy na mojego wilczusia. O, teraz mamy, patrzcie, teraz właśnie zabijemy te dziki. I niech się... Aha, one nie dały mięsa. Dlaczego oni nie dały mięsa? A, to słonko. Chciałem już strzelać. O! Typie. Zostaw mnie. Chodź, wilk, musimy go podjechać. Dobra, leży. Jeszcze kolejny. Wychyl. O nie, kolejni. Patrzcie, ile typów. O nie, zabił mojego wilczka. O. Nice. Dobra, zjedzmy tą rybę. O, ho, ho. Pota duża. Dawaj, dawaj. Brawo. Jak my to jeszcze wygramy, to będzie bardzo fajny challenge. Udany, ale jeszcze nie wiadomo, czy wygramy.
Słyszę auto. Dobra, ja bym chciał teraz wyjść na HG. Ajaj! Dostała. Leży! Uuu, jakie dymy! Ale mega mi dobrze idzie. Naprawdę. Bardzo dobrze mi idzie. To mi się nagrywa na szczęście. Dobrze, że mi się to nagrywa. Jakie lobby mi się trafiło. O, nie, nie, nie chcę tego. Chcę tylko... O, potki. O! Takiego zakończenia... Takiego zakończenia tej rundy się nie spodziewałem. Ale zagramy sobie jeszcze jedną giereczkę. Więc no. Widzowie, okej, okej. Mamy znowu zielony kilof. Inny kilof, ale zielony kilof. Więc nie powinno pójść ciężko, no ale boję się, że odcinek będzie trwał w nieskończoność, jak zrobię taką jeszcze jedną giereczkę, jak tamta była giereczka. Dlatego polecimy sobie od razu tutaj. Tutaj coś widziałem. Aha, super, mgiełka mi się trafiła. I nie ma nic, kompletnie. To chyba się, widzowie, za zero wyłożę w takim razie. Ale wejdziemy sobie do tego domku. To nie tędy, ale słyszę tutaj skrzynki, więc bardzo dobrze. Jak mi wypadnie coś zielonego, o dobra, mamy broń. Nieważne, że jest to kałak, którego nie lubię, ale a mamy broń. To jest najważniejsze, że mamy broń. A to będzie na dachu.
Co tu będzie? O, pompa, pompa, nice. Niestety flar nie mogę. Dobra, tam podjedziemy tego typa. Ty, oni się tam podjeżdżają. Dobra, lecimy twardo. Dobra widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Lajkujcie, subujcie. Co jest z tym bambikiem, nie halo? No mam to, lajkujcie, subujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema!